Co jest powodem tego, że wyrzuciłeś te batoniki, Krzysiu?
Miami Beach.
Joint. I wyszło tak. Miami Incorporated.
Kawa na ławę. Co robisz, Borys?
Kurde, lepiej powiedz mi, powiedz mi, czy masz młynek. Bo wapka mam, susz mam, ale młynka brak.
Pięknie. Potrzebowaliśmy tego. Mam młynek.
No i pięknie. Krzysiu właśnie wyrzucił całą paczkę. Pokaż, jaką paczkę wyrzuciłeś.
Nie, kurwa.
<laughs> Pokaż, jaką paczkę wyrzuciłeś. Tam są ukryte, jeszcze moje. Niskokaloryczne, siedemdziesiąt kalorii.
Problem jest taki, że one są tak zajebiste,
No.
że ciężko się pamiętać.
<laughs> Batoniki wyrzucił. A co jest powodem tego, że wyrzuciłeś te batoniki, Krzysiu? <laughs> Duże bicepsy?
Tak.
Za duże bicepsy rosną. Trzeba wyrzucić batoniki.
Welcome to Miami. Z ręki do ręki.
Miami Beach.
W końcu przyszła niedziela. Jesteśmy na słynnym Miami Beach, od którego mieszkamy ogólnie godzinę drogi. Są chłopaki.
Ale jest świetnie tutaj. Jak w G T A Vice City.
Jest doskonale. Jest doskonale. A jak niedziela, joint. Akurat powiem szczerze, że jointów akurat nie palę, ale mam go po to, żeby porobić jakieś zdjęcia, żeby wam coś zaproponować.
Jointów nie palę, ale jestem pierwszy za legalem.
Ale za legalem, no, no dokładnie. Ale waporyzuję, o, wapka jak najbardziej. A do wapka potrzebny jest Surf Marigold. Także fajnie tutaj sobie dzień spędzamy, a jointik wziąłem, żeby porobić jakieś fajne zdjęcia, coś. I generalnie jointy będę palił, ale po walce dopiero. <laughs> I z racji, że jesteśmy w Miami, to są i tam różne kubańskie knajpy. I teraz mamy taką misję, że szukamy kawiarni, dobrej kawiarni, bo ogólnie o dobrą kawę to ciężko w pizdu tutaj w Miami.
A jesteśmy smakoszami kawy.
A jesteśmy smakoszami, bo jesteśmy z Europy, a nie jakieś, wiecie, nie?
Pijemy jej dużo.
I generalnie czemu szukamy kawiarni? Szukamy kawiarni, żebyśmy mogli skorzystać z ich młynka, jak to można nazwać, ich z ekspresu, bo tu prawie nikt nie ma ekspresu. A po co? Bo mamy przesyłkę.
Bo wjeżdża nowy produkt.
Mamy przesyłkę.
Wiele osób pytało o gadżet Team Gamrot, więc się pojawił. Kawka. Z pasji, hobby i z czego jeszcze?
Żeby hajs też zarobić, to przecież kurde, nie?
Właśnie, że nie.
<laughs>
Właśnie to jest dla smakoszy, dla, dla wszystkich, którzy lubią pić kawę. A jest Coffee Sport, bo jest mocna i jest super.
I generalnie jeszcze musimy...
I my robimy backstage, backstage, backstage.
Robimy, robimy backstage.
Kawę, bo umieram, nie mogę wstać.
<laughs>
Dajcie mi kawy, daj do pogryzienia
Nasypię ci jej.
<laughs>
kawę.
Krzysiu, nasypię ci jej.
No.
Ama, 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 ama.
<laughs>
Dobra ta kawa nawet na sucho.
No.
No i generalnie ja, ja i ja i Krzysiu jeszcze jej nie próbowaliśmy, dlatego szukamy kawiarni, gdzie Gamer mówi, że jest przekozacka, więc zobaczymy, ale pach, pachnie naprawdę dobrze, a Gamer ją otworzył, też ja ją poczułem tutaj.
Kamieniowa w zębach. Z Kolumbii, z Kolumbii. Kolumbijska. I jeszcze jedna rzecz. To nie koniec prezentów z Team Gamer, z Team Gamrot, ale nie wszystko naraz. Wszystko po drodze.
No. Ale wracając do tego, wracają młynek, yy, szukamy młynek, żeby nam kurde przemienili tą kawę i ją po prostu nam machnęli. Dodamy im jakieś dolary, jakbyśmy im zapłacili za, wiesz, za ich, ich dom, a my wypijemy naszą.
Kawy!
No i taka misja na niedzielę.
Idź! Idź!
Chciałem zrobić zdjęcie ładnego jointa z morzem i wyszło tak. Wpadł do morza. Słynne Miami Ink z programów Discovery. Bongo karabiny. Karabiny bongo. No i znaleźliśmy kubańską knajpę, zagadaliśmy z kelnerem, zmienił nam kawkę i podał nam naszą kawę, także zajebiście. Coś, czego brakuje bardzo, ale to bardzo tutaj na miejscu w Miami. Coś, czego brakuje, czego nie ma. Dobra kawa i ekspres ciśnieniowy. Nie patrz w ogóle, patrz to.
A, a na co, na którą kamerę patrzę? Na ciebie.
Jest leciej, nie? Właśnie jestem w mojej montowni, czyli właśnie w samolocie, lecimy do Vegas i długo się zastanawiałem, czy wam pokazywać ten filmik z naszego tutaj kręcenia, promowania naszych produktów, e, czy też nie, ale stwierdziłem, że w sumie dlaczego nie. W tym odcinku nie ma reklam, w tym odcinku są nasze jakby produkty i pokażę wam też jakby zaplecze tego, w jaki sposób próbujemy to montować, bo w bardzo amatorski sposób, ale chyba wychodzi całkiem nieźle. Także jeżeli chce wam się po prostu słuchać tego wszystkiego i zobaczyć, jak to wygląda od zaplecza, no to oglądajcie dalej.
Siemanko wszystkim, z tej strony Mateusz Gamrot. Mamy niedzielę, dwa tygodnie do mojej walki. Jesteśmy w Miami Beach na pysznym obiadku. No ale ja nie o tym. Chciałem się z wami podzielić naprawdę bardzo fajną nowiną. Od dłuższego czasu, bo już coraz, coraz to więcej pytań, kiedy jakiś gadżet Team Gamrot, kiedy coś się pojawi. I nadeszła ta bardzo, bardzo fajna chwila i dla mnie, i dla mojej żony Agatki, bo to razem z nią stworzyliśmy Kawa na ławę. Ha. Powstała kawa. Team Gamrot. A dlaczego kawa?
Z bardzo prostych powodów. Raz, że jestem smakoszem. Dwa, uwielbiam kawkę. A trzy, piję ją w sumie przed każdym moim treningiem. Daje mi ona kopa, bardzo dobrze się czuję. No jest rewelacyjna w smaku. Więc powstał pomysł, czemu by nie stworzyć swojej kawki z własną kompozycją, z własnym pomysłem. I tak właśnie jest. Więc zapraszam was wszystkich na profil Coffee Sport do zakupu jako ciekawostkę smacznej kawusi, dobrej zabawy. Pozdrawiam.
sto procent prawda, sto procent prawda. Prawda jest taka, że wszyscy żłopiemy kawę przed treningiem, bez kitu. Walić przed treningówki, generalnie przed treningówek nie walimy. Kiedyś, kiedyś to robiliśmy, ale obciążały bebek i generalnie źle się czuliśmy, trochę jak wykręceni. A na kawce jest zawsze dobrze i ogólnie to jest dosyć ciekawe, bo Gamer już próbował swojej kawki, ale Agatka nam tutaj mi dała, żeby tutaj dowiózł ją tutaj na, na miejsce, nawet nie wiedziałem w sumie co wiozę i mieliśmy niespodziankę. Tyle, że problem jest taki, że są pełne ziarna, a my nie mamy mielnika, więc postanowiliśmy znaleźć knajpę, uwaga, dogadać się z kelnerem, no niestety za hajs, ale który nam zmieli kawkę i przygotuje nam kawkę tutaj specjalnie dla nas.
O, patrz to, na prawo.
Patrzcie, kto idzie.
Sir, appreciate.
Yy, no i co jeszcze jest problemem w Stanach Zjednoczonych ogólnie, że nie wiedzą, co to jest dobra kawa. Niestety brakuje im troszeczkę kultury,
Ale dlaczego nie wiedzą?
bo nie znają tej kawki. <laughs>
<laughs> Ale i ekspresu ciśnieniowego.
Nie, generalnie nie mają w ogóle, w ogóle prawie nie mają ekspresu, tylko piją to gówno przelewowe, to nie jest żadna kawa. A najlepszy ekspres, w których w ogóle nie mamy ekspresu, a w tych wszystkich ekspresów najlepszy jest ciśnieniowy i takie znaleźliśmy tutaj.
Ciśnieniowy. Cheers.
Pierwszy łyk nowej kawy. Nie, ale naprawdę jest sztos. Ja nie wiem, czy teraz ten tutaj ekspres jest tak kozacki, czy ta kawka jest dobra, ale generalnie jest naprawdę git.
Jest petarda.
Sami spróbujcie.